Pam, param, pam, pam.
Czujecie się robieni w balona?
Oczywiście, bardzo.
Jak możemy mieć do kogoś zaufanie, jeśli ktoś ci patrzy prosto w oczy i kłamie? Kto w końcu odpowie prawnie za to, że nasze dzieci chorowały i jadły?
Uważacie, że jesteście w porządku w stosunku do tych mieszkańców tutaj? Przecież za ich pieniądze tu wszyscy jesteście.
Sponsorem programu jest producent Valerinu Sen na trudności w zasypianiu. www.valerin.pl.
Na program zaprasza sponsor, producent dermokosmetyków marki Dermedic z kwasem hialuronowym.
Na program zaprasza jego sponsor T-Mobile, dostawca światłowodu i telewizji dla domu.